Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co na pierwszy rzut oka nie brzmi zbyt ekscytująco, ale gwarantuję, że to niezwykle ważne dla Twojej firmy. Chodzi o cięcie kosztów podatkowych, a Kancelaria Prawna Semper Paratus ma rozwiązania, które mogą to zrobić. Pewnie zastanawiasz się, dlaczego skupiać się na podatkach. Otóż podatki to znaczący wydatek dla każdej firmy, dużej czy małej. A znalezienie sposobów na ich legalne i efektywne zminimalizowanie może mieć ogromny wpływ na Twój wynik finansowy. Oferujemy innowacyjne rozwiązania i usługi stworzone specjalnie dla przedsiębiorców takich jak Ty. W firmie ważne jest bilansowanie kosztów, a naszą misją jest zapewnienie, byś płacił nie więcej niż to konieczne. Wyobraź sobie niskie stawki podatkowe bez kompromisów w kwestii jakości czy zgodności z przepisami. To właśnie Semper Paratus. Nasz zespół ekspertów znajdzie najkorzystniejsze rozwiązania, by zoptymalizować Twoje podatki, dzięki czemu zachowasz więcej ciężko zarobionych pieniędzy. Oferujemy również nieograniczone wsparcie i dostęp od początku do końca Twojej finansowej podróży. Niezależnie od tego, czy dopiero zaczynasz swoją działalność, czy chcesz usprawnić istniejące działania, służymy wsparciem. A najlepsze w tym wszystkim? Usługi świadczymy w obniżonych o VAT cenach, co sprawia, że nasze wysokiej jakości usługi są przystępne cenowo. Oszczędzasz więc nie tylko na podatkach, ale także na kosztach profesjonalnych usług podatkowych. To sytuacja, w której wszyscy wygrywają. Jeśli więc masz dość przepłacania podatków i składek na ZUS, szukasz niezawodnych i opłacalnych rozwiązań dopasowanych do potrzeb Twojej firmy, skontaktuj się z Kancelarią Prawną Semper Paratus. Pozwól nam zdjąć z Twoich barków ciężar wysokich składek, abyś mógł skupić się na rozwoju swojej firmy. Pamiętaj, że efektywne planowanie podatkowe nie polega na uchylaniu się od podatków, ale na płaceniu tego, co sprawiedliwe i wykorzystaniu przepisów na swoją korzyść. Będziemy towarzyszyć Tobie na każdym etapie Twojej działalności. Dzięki, że byliście z nami. Nie pozwól, by podatki i wysokie składki niepotrzebnie drenowały Twoje zasoby. Sprawdź Semper Paratus i sam zobacz różnicę. Do następnego razu trzymajcie się optymalizacji i ciągłego rozwoju.